Witajcie kochane wodniki na kanale Iwi Tarot. To czytanko będzie na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy, na pracę, tutaj jest właśnie w tym rzędzie i tutaj na miłość. Te zakryte karty to jest rada na każdą z tych sytuacji. No tak, w ramach wyjaśnienia. Ok? No to zaczynamy. Jak widzicie, tutaj macie gwiazdę i koło fortuny. No piękne karty na miesiąc czerwiec. Yy, ogólnie yy, to jest spełnienie marzeń, słuchajcie. To jest coś, co yy, jeżeli masz coś, za, yy, zamierzasz coś zrobić i się zastanawiasz, czy, nie wiem, zmienić pracę, yy, czy zainwestować pieniądze w jakąś lokatę, jakieś, no cokolwiek, yy, czy iść może douczyć się czegoś, yy, no, doskonalić jakieś swoje talenty, rozwijać, więc to jest dobry moment na tę właśnie sytuację. Jeżeli nic Wam wcześniej nie wychodziło, to koło fortuny mówi, że teraz masz zielone światło na, na to, by rozwijać swoje możliwości, by swoje marzenia spełniać. Zła pasa mija, słuchajcie, mija, więc dlatego y, powiem Wam, że, y, że te karty wręcz wołają: zmień coś u siebie. Jeżeli sam tego nie zrobisz, to powiem Ci, że, y, że los tak Ci się ułoży, że sama zobaczysz, czy sam, że, hmm, że po prostu będzie Ci się wszystko układało. To będzie awans, nowa posada, to może być nawet podpisywanie korzystnych umów, jakieś pozytywne decyzje urzędowe. No, koło fortuny oznacza zysk i powodzenie, więc <laughs> naprawdę piękne macie karty na miesiąc czerwiec. Zobaczymy, co tutaj, jakie karty Wam wyjdą właśnie na, na gwiazdę. Gwiazda właśnie mówi o spełnieniu marzeń i koło fortuny na realizację, po prostu. Ups, a mi karty tutaj latają. No świetnie, słuchajcie. <laughs> No coś dla Was. Tu jest mak. Mak, a pod spodem um, król buław. <coughs> Oj, przepraszam.
O, zobaczcie. I tutaj macie... Mm, no mag jest kreatorem swoich pomysłów. Od niego zależy, jak, jak i co będzie realizowane, czyli od ciebie zależy, co chcesz osiągnąć w czerwcu. To są, to rozpoczniesz jakieś nowe działania w jakimś kierunku. To jest twórczość, pomysłowość, kreatywność, pewność siebie, więc ty to wszystkie cechy masz, dzięki którym po prostu zrealizujesz swoje marzenia. Także no, to jest witalność, energia, no, jesteś panem czy panią w tej sytuacji, o jaką pytasz. Naprawdę od ciebie zależy, co zrobisz od ciebie, chociaż kurczę, no to koło fortuny też mówi, że, yy, że tak ci się wszystko ułoży, nawet jak nic nie zrobisz, to i tak ci się wszystko ułoży, yy, twoje marzenia będą spełnione. A tutaj mm, król, yy, król yy, buław, może, to jest energia miesiąca, więc yy, powiem ci, że yy, to jest osoba, która ci może pomóc. Yy, Poproś ją o pomoc, może ty jesteś tą osobą, która wie, czego chce, kreuje swoją rzeczywistość i super, wszystko wam wychodzi. Jaka jest rada na tą sytuację od kart? Słuchajcie, hmm, umiarkowanie. Umiarkowanie mówi, by uwieść, uwierzyć w swoje możliwości, tak? Hmm. Ta droga jest dobrą drogą do realizacji swoich zamierzeń i celów, także hmm, wodniki, no po prostu wasz, to, co zamierzacie w pracy uczynić, macie jakieś swoje pomysły, no po prostu to realizujcie w czerwcu. A teraz zobaczymy, co tam u Was słychać w miłości. No w miłości pustelnik i, i sąd. Tutaj już jest tak mniej trochę kolorowo. Pustelnik jest mężczyzną, który jest, czuje się samotny w związku. Jeżeli jest w związku, może to być osoba wolna, która czuje się po prostu samotna i chciał, chciałby coś zrobić nowego w swoim życiu.
Znaleźć tą drugą połówkę na przykład. Słuchajcie, no sąd ostateczny z kolei to y, mówi o tym, byś się obudził czy obudziła. Bo przecież w tym pustelniku może być też kobieta, tak? Tak samo możesz się poczuć y, samotna, y, masz już dość, w lato nadchodzi, słuchajcie, i nie chcecie być nawet sami tutaj w tej sytuacji. Chcecie, by się coś działo. I tutaj właśnie sąd mówi, obudź się, tak? Wyjdź z tych domowych pieleszy, zacznij działać, zrób coś ze swoim życiem. No tak to właśnie widzę. Nie siedź i nie narzekaj. Hmm. Także słuchajcie, tak naprawdę to musicie coś zrobić z tym, w jakiej jesteście sytuacji. W czerwcu nadchodzi czas, gdzie to, co zrobisz, będzie miało wpływ na wasze dalsze życie, czyli może poznasz jakąś osobę inną, drugą. Jeżeli jesteś sam czy samotna, to musisz wyjść do ludzi, no po prostu. A jeżeli jesteś w związku, gdzie się źle czujesz, osamotniony czy samotna, to no, myślę, że trzeba porozmawiać, iść gdzieś razem na spacer. Nie wiem, jeżeli obu stronom zależy, to myślę, że jest co naprawiać, prawda? A jeżeli nie, no to no, ta karta również znaczy rozwód, rozstanie, więc od ciebie zależy, w jakiej jesteś sytuacji, tak? Ty sam czy sama wiesz, czym jesteś i co chcesz zmienić w swoim życiu. Zobaczymy, co tutaj karty mówią. O, no już, na pewno, no niestety, słuchajcie, no niestety tu jest piątka kielichów. No a energia miesiąca to jest as buław. As buław. Słuchajcie, on też mówi as, y, o tym, o działaniu. O działaniu, by się tutaj nie... Może samotny jesteś, bo co, żałujesz czegoś? Tutaj karta właśnie mówi. Y, hmm. Tutaj ta karta mówi o porażce uczuciowej. No właśnie tutaj tak jakby do tego pustelnika na, nawiązuje, tak? Strasznie źle się czujesz. Yy, nie widzisz możliwości tych, co tutaj są w tych dwóch kielichach. Myślisz o tym, co się już złego stało w twoim życiu. A tutaj jednak yy, jest yy, energia yy, Asa buław, czyli to jest moc, to jest żar, to jest podnieść głowę, zobacz, ile masz możliwości jeszcze wokół siebie. Nie zamartwiaj się, nie siedź w tej stagnacji. A z buław mówi, byś może zaczął żyć na nowo. Może, no właściwie, no ja bym się po prostu powtarzała, bo tu as w asie właśnie tutaj jest nowy związek, nowe jakieś sytuacje, które yy, już szybko wszystko się dzieje. Więc to jest ogień, to jest namiętność, to jest no wow, po prostu, jaka jest re... no nie, no świat, słuchajcie. No świat, świat, no nawet karty wam radzą, byście wyszli z tej stagnacji. Idźcie, yy, yy, no jedźcie gdzieś na wycieczkę, może za granicę nawet. Ta karta również mówi o tym, że nie powstrzymasz czegoś, jeśli, jeśli się rozpada. Pozwól się temu rozpaść. Czyli jakby, jeżeli mówię do osób, które już beznadziejnie się czują w swoim związku, więc yy, pozwólcie na rozpad, by po prostu coś nowego zawitało w waszym życiu. A jeżeli wam zależy, no to przecież yy, naprawiać również można to, co i posklejać to, co się jeszcze da. Dobra, zobaczymy, co wam powiedzą karty. Anioły tym razem na sytuację, w której jesteście w miesiącu czerwcu. To będzie ogólna rada dla was, dla wodników na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. O, już jest. Niedaleko, w niedalekiej przyszłości, proszę. Tutaj daję. Teraz wam przeczytam. Co was czeka w niedalekiej przyszłości? To, o co pytasz, wydarzy się już wkrótce. Nie jesteś więc skazany na długie oczekiwanie. Zachowuj optymizm i kontynuuj podążanie swoją obecną ścieżką. Bądź jednocześnie otwarty na otrzymywanie. I to wszystko na ten temat. <laughs> Myślałam, że coś jeszcze więcej jest, ale to. Więc słuchajcie, no musicie czekać na to, co się stanie, musicie obserwować. Myślę, że wszystko się Wam ułoży bardzo dobrze i w pracy, i w miłości, mimo wszystko. Zobaczymy, co tutaj jeszcze powiedzą runy dla Was na miesiąc czerwiec.
Ok, zaraz je przełożę. Ok, i teraz potasujemy na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla wodników. Jedna karta wyskoczyła, się pokazała. Proszę. Piękna jest. Jakbyś był królem, czy była królową wszechświata. Świat należy do ciebie. Wręcz ma tak samo te ręce, jak tutaj ten yy, głupiec w tej karcie. Hmm. Ale wam doczytam. A co? <laughs> To jest runa Mannas, Mannas, tak, Mannas się nazywa. Sfery: potęga człowieka, humanizm, szlachetność, wspaniałomyślność. Aspekt pozytywny: uczłowieczenie, poznanie wyższych poziomów wtajemniczenia, umiejętność pracy w zespole, kolektywizm, tolerancja. Afirmacja: jako człowiek pojmuję wszelkie związki i więzi społeczne i dzięki temu dobrze czuję się wśród innych ludzi. Myślę, że to czytanie, właściwie te oba czytania mimo wszystko są bardzo optymistyczne dla Was, wodniki. Mam nadzieję, że spełnią się wszystko to, co najlepsze, że wszystko pójdzie po Waszej myśli. Myślę, że Wam intuicja bardzo wiele podpowie, jak zachować się w jakiejś sytuacji i co robić. I, no i życzę Wam, żeby Wam się te wszystkie marzenia spełniły, do jakich dążycie. Trzymajcie się, do następnego razu. Pa!